Hejka, witaj, witam cię serdecznie w piekle. Oczywiście nie przejdziesz przez bramy piekielne, nie mając odpowiedniej fryzury, więc musimy tutaj cię wystylizować. Ostatnio uczyniłem piekło ikoną stylu, miejscem, gdzie wszyscy są piękni, zadbani, bo ostatnio w tym piekle jakoś ludzie i demony zrobili się tacy strasznie paskudni, tak. Zawsze przedstawia się na tych freskach te demony o takich zakazanych twarzach, paskudne, obrzmiałe, po prostu takie odstręczające, ale postanowiłem, że to zmienię i teraz my będziemy w piekle mieli styl, będziemy modni, będziemy trendy, będziemy na topie. Ostatnio sobie walnąłem taką fryzurę. Wszyscy mówią mi, że oszalałem tutaj w piekle, zarówno potępieńcy, jak oni mają w ogóle czelność mi cokolwiek mówić, zarówno potępieńcy, jak i inne demony mówią mi: stary, słuchaj mnie diable, co nagle to po diable, nie ma co się spieszyć z takimi zmianami, nie? Bo jak się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy, ale ja uznałem, że nie. Ja chcę radykalne zmiany tu i teraz. I teraz wszystkich strzyżemy, żeby wyglądali modnie i pięknie, tak. Powiedz mi, w jaki sposób umarłeś, bo widzę, że masz takie rozczochrane włosy. Wybuchł ci iPhone w ładowarce. No już wiesz na przyszłość, że się tak nie powinno robić. Nie powinno używać telefonów podłączonych do ładowarki, tak. Ale w sumie spokojnie, tutaj telefonu mieć nie będziesz. Jedyne atrakcje to są... W sumie nie ma żadnych atrakcji, przez całą wieczność będziesz cierpieć. Będziesz smażyć się w płomieniach i będzie odchodzić skóra od twoich kości, mięśnie, tkanki i będzie to wieczna agonia. Czasem będę cię wyciągać z płomieni, żeby się tobą pobawić, żeby podźgać cię trochę, dać ci parę jadowitych węży tutaj na rękę, na nogę, żeby cię pokąsiły. Będę cię też czasem w moim garze gotować, więc no, będę cię dręczyć na wiele sposobów, prawda? Jak tylko będę mieć ochotę. Ale na razie przejdziemy do strzyżenia, tak? Dobrze. Dobrze, na sam początek zwilżymy ci włosy żrącym kwasem, tak. Już teraz zaczynają się tortury. Jakbym ci zmoczył włosy wodą, to byłoby to zbyt piękne, dobrze. Jest to kwas w roztworze 70%, stosunkowo mocny. Będziesz mieć takie płaty na skórze, na głowie odpadające. To może być straszny widok. Lepiej zamknij oczy. Nie patrz tutaj w lustro. Dobrze, psik.
Aha. Dobrze. Boli bardzo dobrze, ma boleć, ma piec, ma wyżreć tu głowę. Niech ten ból przypomina ci o grzechach, które dokonałeś za żywota. To znaczy ja popieram grzech, tak, ale i tak cię muszę karać za niego. To jest trochę bez sensu, ale... Dobrze. Okej. Sorry, że jestem bez podkoszulka, ale strasznie jest tutaj gorąco. Oczywiście ty się rozebrać nie możesz. To jest część tortury. No, ale przyznaj, że ładnie wyglądam, nie? Belzebub też sobie walnął ondulację, ma takie fajne loki, a Zal sobie nawet afro walnął, ma taką burzę włosów. Tak, a Mefistofeles, on to w ogóle oszalał. Na grzybka się zrobił, wszyscy się śmieją z Mefiska. Wygląda jak taki głupi, debilny grzyb po prostu, muchomorek. Więc dobrze. Następna rzecz. Będziemy cię czesać. Nie umiałem znaleźć żadnej szczotki, ale udało mi się zajumać ją od znanego niemieckiego lekarza. Wiesz o kim mówię, wiesz o kim mówię, prawda? Jest tutaj znany niemiecki lekarz również w płomieniach. Razem z austriackim malarzem. Też tutaj znajduje się w naszych czeluściach, w najgorszych kręgach. I ty będziesz wraz z nimi. Tak, trafisz do ostatniego kręgu Dantego. Tak, robiłeś straszne rzeczy za życia. Tak, przyczyniłeś się do tego, że obecna partia rządząca rządzi w naszym kraju. Tak, mówię tutaj o Polsce, oczywiście. To jest też kraj, który ja sobie upodobałem. Homofobia, rasizm, wszystko co najgorsze, to właśnie w Polsce, więc bardzo kocham ten kraj z tego względu, prawda? No i mam taką szczotkę, dobra, wibrującą. Chcesz, żeby ci tak powibrowało, co? Będzie teraz ci wibrować po tej czaszce, która jest wyżarta od kwasu. Chcę ci te włosy ładnie rozczesać, dobrze?
Wydaje mi się, że jest w porządku. Twoje nieokiełznane włosy udało mi się w końcu rozczesać, naprawdę. Miałeś diabelnie te włosy rozkołtunione, powiem ci. Dobrze. Teraz przejdziemy do strzyżenia. Mamy włosy zwilżone, rozczesane. I teraz wezmę moje nożyczki, co prawda są nieco zakrwawione. Ja nie mam takich precyzyjnych ruchów, niestety. Jestem gwałtownym demonem, więc może się zdarzyć, że ci przypadkiem bądź nie przypadkiem drasnę tu i ówdzie. Może zdarzyć się, że przypadkiem odetnę ci skrawek ucha, wbiję ci część ostrza w potylicę. Tak się może niestety wydarzyć. Ale jak nie będziesz się wiercić, to będzie dobrze. Ja wiem, piekielnie gorąco jest tutaj, ale będziesz musiał się przyzwyczaić. Tutaj tak jest 24/7. Ale jak ci gorąco, to wiesz, mogę spsikać cię całego, żeby trochę ci ulżyć. Co ty na to? Wystarczy. Dobrze. Okej. Podetniemy cię tutaj ładnie. Ja myślę, żeby zrobić ci takie rogi z włosów, wiesz, tak wystylizować. Żeby troszkę cię upodobnić do takiego demonicznego looku. Wiesz, co mam na myśli, tak? Doskonale. Ach, po prostu tak mnie kusi, żeby coś ci zrobić. A, dobrze. Nie mogę się powstrzymać, bo jeszcze dzisiaj nie dręczyłem żadnych potępieńców. Bo z reguły potępianie zlecam takim pomniejszym demonem. Ja tam z reguły się zajmuję w piekle taką demokracją, Boże, biurokracją. Demokracji tutaj nie ma żadnej. Ja mam pełnię władzy. Biurokrację. Tam robienie, podpisywanie cyrografów i te sprawy. Strasznie to jest męczące. Trochę mnie to już nuży. Ale tak poznęcać się nad kimś to jest najpiękniejsza część całego dnia.
Dobrze, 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 dobrze. Wydaje mi się, że jest w porządku. Ja myślę... Co powiedziałeś? Nie podoba ci się, tak? Nie podoba ci się. Nie podoba ci się. A może będą ci się podobały spalone końcówki? A? No, ty mnie lepiej nie denerwuj, tak? Boisz się ognia. No to będziesz musiał się przyzwyczaić, bo tutaj oj, ognie, ognie, ognie się palą cały czas, mój drogi. Więc będziesz musiał, no, przywyknąć do tego gorąca, do tych płomieni, do tych tortur. Niestety. Dobrze. No matko, zrobiłem się strasznie sassy. Nowa fryzura, nowy ja. Zrobiłem się taki wręcz pedalski, można by rzec. Jestem takim szatańskim Jeffree Starem, można powiedzieć. Dobrze. Sassy, bitchy i te sprawy, nie? Dobra. Na koniec jeszcze tutaj. Spsikamy ci te włosy lakierem. Dobrze, nie ruszaj się, mój drogi. Tak. Nie zamykaj oczu, wiesz? Bo jak ci przypadkiem psiknę, to będzie fajny ubaw. Dobrze. Dobrze. Dobrze, ja myślę, że wyglądasz całkiem, całkiem w porządku. Pięknie, pięknie. W takim wypadku będziesz mógł już się udać na wieczne potępienie. A ja na razie mam przerwę. Też się muszę poczesać i mam też tutaj specjalne psikadełko do polerowania rogów. Mhm.
Tak, tak, tobie nie będę dawać. To jest tylko dla demonów. Preparat na połysk diabelskich rogów. Patrz, jak się błyszczą, widzisz, od razu lepiej wygląda. No nieważne. Dobrze, to ja cię wrzucam do tego ostatniego kręgu. Tam się przywitaj z austriackim malarzem, beznanym niemieckim lekarzem. Tam to całe towarzystwo się właśnie znajduje, możesz tam sobie z nim porozmawiać. Na pewno się wszyscy razem dogadacie. Nie wszyscy mówią po polsku, niektórzy po niemiecku, wiadomo, niektórzy po angielsku, po hiszpańsku, po włosku. Ale jakoś tam znajdziecie wspólny język, prawda? Dobrze. Zatem żegnam się z tobą i życzę udanych tortur, udanego cierpienia i w ogóle niech cię szlag jasny trafi i idź do diabła. Po prostu idź do diabła.